Kwarantanna może objąć nawet do stu tysięcy obywateli, polski rząd podał niepokojące rokowania. Trwa zamykanie granic, wojsko pomoże policji w kontrolowaniu objętych zakazem wychodzenia mieszkańców. Kwarantanna związana z koronawirusem być może obejmie nawet sto tysięcy obywateli. Polski rząd podał niezbyt optymistyczne przewidywania na kolejne godziny. Polacy są zaniepokojeni doniesieniami z granic. Trwa zamknięcie kraju, wojsko pomaga policji i służbom celnym. Kwarantanna obejmie nawet sto tysięcy osób według rokowań polskiego rządu. Do tej pory objętych przymusową, dwutygodniową kwarantanną zostało około dwa tysiące obywateli. Policja kontroluje i pomaga osobom przebywającym w domowym areszcie. W Polsce trwa zamykanie granic dla cudzoziemców, ruch zostanie ograniczony na dziesięć dni. Dzisiaj w nocy zostały tymczasowo zamknięte granice Polski na wjazd dla cudzoziemców. Przywrócona została czasowo kontrola graniczna. Te wszystkie działania przebiegły bez większych problemów. Ruch na granicach jest zmniejszony. W tej chwili wjeżdżają tylko obywatele polscy, powiedział Michał Dworczyk, szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Kwarantanna obejmuje najbliższe dwa tygodnie. Powrót obywateli do kraju wiąże się z dodatkowym zagrożeniem epidemicznym. Każda osoba wracająca z zagranicy jest traktowana jako potencjalnie zakażona koronawirusem i zostanie poddana obowiązkowej kwarantannie domowej. Polski rząd przewiduje, że liczba takich obywateli może wzrosnąć nawet do stu tysięcy w ciągu najbliższych kilkunastu godzin. Będziemy mieli bardzo znaczący wzrost osób, które są poddane kwarantannie. Wczoraj to było nieco ponad dwa tysiące, w tej chwili ta liczba szacujemy, że dojdzie od kilkudziesięciu, a może nawet stu tysięcy, dodał Michał Dworczyk.
Dzisiaj grzeje, jeden. Sprawdza się czarny scenariusz min. Szumowskiego. Za tydzień ma być gorzej dwa. Co z wypłatami pięćset plus? Premier zabrał głos, już wszystko jasne, tak duży wzrost potencjalnie zakażonych osób wymaga dodatkowych środków prewencyjnych. Wojsko wspomoże lokalne służby bezpieczeństwa w kontrolowaniu objętych kwarantanną obywateli. Mundurowi będą również dbać o zapewnianie zamkniętym osobom podstawowej pomocy i opieki. W związku z tym patrole policji będą też wzmocnione przez wojsko. Mówię zarówno o W O T, jak i wojskach operacyjnych. Przyjęte niedawno przepisy umożliwiają wykorzystanie wojska w tym celu. Wojsko też będzie do dyspozycji tych samorządów, które będą potrzebowały pomocy w opiece nad osobami objętymi kwarantanną, bo kontrola nad tymi osobami to jedna rzecz, ale drugą rzeczą jest kwestia pomocy tym osobom, powiedział minister Dworczyk. Najlepsze newsy dnia, źródło, W P. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.